Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj mam dla Was listę najlepszych dunków S B Lowów, jakie kiedykolwiek wyszły. Oczywiście jest to moja subiektywna lista, totalnie moje zdanie, czyli będziemy się tutaj bardzo mocno różnić. Napiszcie mi w komentarzu, jakie Wy macie top dziesięć, ponieważ będą na pewno ogromne różnice i bardzo fajnie byłoby poczytać, jakie Wy macie propozycje. Tutaj znajdą się same Nike S B Dunki i to w wersji low. Zrobię Wam także wersję high, ale to już niedługo. Także zaczynamy. A przed odcinkiem proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, lajka i dzwoneczka, jeżeli Wam się spodoba ten materiał, jeżeli lubicie buty i streetwear, to jest kanał dla Was. Dodatkowo możecie wpaść na mojego Instagrama, TikToka oraz nowo otwartego ostatnio Telegrama, gdzie będę Wam wrzucał jakieś informacje dotyczące następnych premier. Będziemy mogli sobie więcej pogadać, ponieważ wiadomo, na Instagramie czy TikToku albo tutaj na YouTubie jest to trochę utrudnione. A jak mamy to już za sobą, no to przejdźmy do tej listy. Przed listą mam dla Was oczywiście jeszcze kilka propozycji, które mogły się tutaj znaleźć, które gdzieś tam by zahaczały o te top dziesięć. Jedną z takich propozycji jest na przykład Nike S B Dunki London, które przedstawiały w jakiś sposób całą kulturę Londynu, całe, wiecie, otoczenie, w jaki sposób on wygląda i bardzo mocno odbiły swoje piętno właśnie w tamtym regionie świata. Mi osobiście także się podobają. Dodatkowo kolaboracja razem ze Stussy, tak zwane wiśnie, które kiedyś nie za bardzo przypadły mi do gustu, nigdy aż tak mi się nie podobały, ale teraz faktycznie widzę, czemu ta kolaboracja była aż tak popularna i tyle osób chciało ją mieć. Dodatkowo na pewno z tych starych wersji załapałyby się tutaj gdzieś Dunki Cali, które oznaczają flagę Kalifornii i tak samo jak What The, czyli pomieszanie z poplątaniem różnych kolorystyk w jedno, które w pewien sposób było odwzorowane także na innych modelach butów. Na Dunkach według mnie wyszło to najlepiej. A z tych nowszych wersji, no to powiedzmy mumie, które mi bardzo się podobały i gdzieś bym tutaj także je umieścił. Bardzo fajny pomysł w ogóle na buty halloweenowe, które tutaj także było dosyć dużo, jeżeli chodzi o Dunki S B. A ostatnim to wydanie z Travisem Scottem, które jakoby nie było, trochę rozpoczęło hype na te Dunki w dwa tysiące dwudziestym roku, ponowny hype na Dunki, gdzie wszyscy chcieli je kupować. No i wydanie z Travisem Scottem było takim trochę pstryczkiem uwagi, który po prostu ruszył tą machinę na maksa. A na dziesiątym miejscu Purple Lobstery, które wyszły już bardzo dawno temu. Jest to wydanie, które wyszło w kolaboracji razem z Concepts. Fioletowa wersja, mieliśmy już kilka różnych innych, w tamtym roku mieliśmy pomarańczową, która mi aż tak nie przypadła do gustu, ale fioletowa wersja Lobsterów, jedne z pierwszych wydań, mega mi się podobają. W ogóle zamysł całej kolaboracji właśnie i promocja jako, wiecie, połowiania homarów było po prostu mega wokół tego wydania. Zdjęcia, które zostały zrobione wokół tego wydania, także wyglądały superowo. I jeżeli widziałem kogoś, e, na no-, który miał na nogach po prostu te buty, Strasznie mi się podobały, zawsze te buty mi się bardzo podobały i tutaj z tymi oczywiście gumowymi zawleczkami na toe boxa także mega mi to się działo i fajnie nawiązywało właśnie do poławiania homarów, gdzie homary po prostu te szczypce mają takie mocne, że trzeba je jakoś zabezpieczyć, żeby nie dziobały. No i nie dziobały, no i właśnie w taki sposób się to robi. Super to jest odwzorowane na bucikach i w tej fioletowej wersji chyba najbardziej mi się to podobało. Na dziewiątym miejscu Nike Dunki S B razem z Supreme, oczywiście White Cement. Czarna wersja aż tak mi się nie podoba, White Cement bardzo mi się podoba, taki vintage'owy dosyć styl. Patrząc teraz z biegiem lat, bo wiadomo, że wydanie wyszło już naprawdę bardzo dawno temu, to fajnie się na nie patrzy, jak one się starzeją, ponieważ dalej te wydanie wygląda bardzo ładnie. Jest kilka wydań takich starszych, które nawet w ramach gdzieś tam chodzenia na co dzień i tak czy siak będzie wyglądało dobrze, ponieważ jak się starzeje, to właśnie na taki vibe vintage'owy, że te buty po prostu pasują nawet do dzisiejszej stylistyki. Teraz trochę zapomniane także przez dużo kolaboracji razem z Supreme, kiedyś nie wychodziło tego aż tyle, jeżeli chodzi o kolaborację z Nike. Wtedy te dunki były takie dosyć mocno, wiecie, kultowe, tak samo jak wysoka wersja z gwiazdeczkami. I już teraz straciło to trochę taki, wiecie, swój czar, ale tak czy siak jest to wydanie według mnie kultowe, które wygląda na nogach praktycznie zawsze dobrze. Na ósmym miejscu jedne z najbardziej popularnych, najbardziej limitowanych i najdroższych butów od Nike, jakie kiedykolwiek powstały, czyli Nike Dunk S B Paris. Miały kiedyś wyjść na wystawie upamiętniającej francuskiego malarza, gdzie nie pojawiły się w końcu, zostały gdzieś po prostu rozdysponowane wokół ludzi, zostało ich wydane tylko i wyłącznie od stu do dwustu sztuk, w sumie nie wiadomo do końca, ile ich tak naprawdę było, ale mają coś w sobie faktycznie takiego niesamowitego i nie tylko liczy się tutaj ta limitacja tylko i wyłącznie, ale także sposób, w jaki jest po prostu stworzony ten bucik z takiego materiału, trochę jak na płótnie, gdzie namalowane obrazy są zawsze w trochę inny sposób ułożone, ponoć każda para wygląda trochę inaczej, nie jest to tak jak w niektórych wydaniach, gdzie jeżeli weźmiemy je do ręki, no to każda wygląda tak samo. Miały one wyglądać właśnie nieco inaczej i jak spojrzycie sobie na StockXa, one po prostu kosztują ogromną ilość pieniędzy. Mi bardzo się podobają i faktycznie mają ten taki klimacik paryski. Podoba mi się to, ale zasłużyły tylko i wyłącznie według mnie na ósme miejsce, bo jeżeli popatrzycie na inne listy, no to one na pewno będą się znajdowały gdzieś wyżej. Na siódmym miejscu jeden z najbardziej kultowych butów w ogóle, wydaje mi się, w historii buciarstwa, czyli Nike Dunk S B z Jeffem Staplem, Pigeony, które wyszły w Nowym Jorku w dwa tysiące piątym roku, gdzie po prostu Tak ogromnego szału na jakiekolwiek buty nigdy wcześniej nie było. Nigdy wcześniej nie było żadnych kolejek za butami, tak jak teraz to widzimy, nie było kamperek i tak dalej. Wtedy, kiedy one się pojawiły i było powiedziane, że mają wychodzić w jednym ze sklepów, wszyscy czekali w kolejce przez długie godziny, żeby dostać tylko i wyłącznie te buty. To był pierwsze tak naprawdę jakieś takie zapoczątkowanie buciarstwa, powiedzmy, w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku, gdzie jeżeli ludzie widzieli te buty, po prostu szaleli za nimi, chcieli je mieć, ponieważ też idealnie odwzorowały klimat Nowego Jorku. Jest to to samo, co w sumie w przypadku e, wcześniej pokazanych Wam London, gdzie odzwierciedlały one jak nie było klimat miasta. No i tutaj też ten gołąb, który no jest wszechobecny w Nowym Jorku, z tego co przynajmniej widzimy na filmach, z tego co widzimy w ogóle w, w popkulturze, ale także na jakichś tam filmikach, nie wiem, podróżniczych. No idealnie pasował do tego klimatu i wszyscy chcieli go mieć. Mi bardzo się podobają i nawet jeżeli nie jestem fanem czerwonego, to tutaj gra mi to superowo. Na szóstym miejscu wydanie, które wszyscy uważają za kolaborację, które nigdy nią nie było, Nike S B Dunki w wersji Heineken, ponieważ zawsze były tak nazwane. Idealnie przypominały oczywiście markę browaru, która jest wszechobecna praktycznie wszędzie. Każdy, nie wiem, jakieś spotkania Ligi Mistrzów możemy zobaczyć właśnie z nią, z tymi zielonymi butelkami, z czerwoną gwiazdką. No i tutaj zostało to przeniesione idealnie na te buty. Były tam, z tego co wiem, różne walki prawne, jeżeli chodzi nawet o te buty, ponieważ nigdy nie był to deal pomiędzy Heinekenem a Nike, że wyszły takie buty. W tym roku mamy doczekać się ich reedycji. Jestem bardzo ciekawy, czy faktycznie one powstaną i tym razem mają one być właśnie w kolaboracji z Heinekenem, przynajmniej tak jak podają plotki. Zobaczymy, czy faktycznie do tego dojdzie, czy może niekoniecznie, ale ja mega bym się cieszył, ponieważ są to jedne z moich ulubionych dunków, jakie kiedykolwiek wyszły. No i nie mogły po prostu, nie mogło ich zabraknąć na tej liście. Na piątym miejscu buty, które są z tej nowożytnej ery dunków, która w dwa tysiące dwudziestym roku weszła tak na salony na maksa i po raz kolejny stały się najpopularniejszymi butami na całym świecie. Dunki S B Habibi, razem stworzone ze sklepem z Dubaju, które mi po prostu podobają się okropnie. Bardzo żałuję, że nie kupiłem ich wtedy nawet za resell, ponieważ wtedy byłem w tej takiej, wiecie, e, zawirowaniu, jeżeli chodzi o dunki, że po prostu wychodziło ich aż tak dużo, że uważałem, że kolejne wykupię gdzieś tam, załóżmy, za retail, sprzedam je i będę mógł kupić te. Nie udawało mi się to za każdym razem, jeżeli chodzi o jakieś lepsze wydania, no i po prostu mi przepadły. Wydanie, które jest przepiękne, według mnie ma bardzo fajne nawiązania różne właśnie do Dubaju, bardzo fajna kolorystyka, która trochę przypomina Chicago, ale jednak jest zmieniona trochę na ich modłę właśnie na Zjednoczone Emiraty Arabskie, Arabię Saudyjską i na e, całą tą kulturę.
Bardzo mi się podobają, teraz kosztują bardzo dużo niestety, ale jeżeli chodzi o jedne z tych właśnie nowszych dunków, to bardzo mi się podobają i muszę przyznać, że jeżeli chodzi o erę właśnie tą starszych dunków i tych nowszych, to może i tych starszych dunków będzie tutaj trochę więcej, wydaje mi się, na tej liście. To wydaje mi się, że wydania, które wychodziły teraz, były jeszcze lepsze pod względem takim, powiedzmy, artystycznym, pod względem e, takim kreatywnym, że wychodziły bardzo ciekawe wydania. Może też przez to, że bardzo dużo różnych sklepów brało przy tym udział, a kiedyś tak nie było. Ale no, według mnie ta nowożytna era dunków jest nawet lepsza niż ta starsza. A a propos tej nowożytnej ery, to na czwartym miejscu, uwaga, Ben and Jerry. Nike Dunki S B z Ben and Jerry, no wygrały wszystko. Jest to chyba najpopularniejszy but, kiedy, który w tamtym roku wyszedł. Są to dunki, które może i Travis Scott ze swoimi dunkami S B zapoczątkował ten taki hype znowu, że wszyscy chcieli mieć te buty. No to dunki S B z Ben and Jerry po prostu wywiosły to na jeszcze wyższy level i wszyscy chcieli je mieć. W momencie, kiedy mieliśmy jakieś dropy, losowania, wszyscy brali w nich udział, rodziny brały w nich udział, wszyscy chcieli mieć te buty, ponieważ nigdy wcześniej w sumie nie widzieliśmy aż tak mocno przemienionych dunków na modłę jakiejś marki, gdzie zobaczylibyśmy po prostu serio jeden do jeden coś, co widzimy na opakowaniach na przykład, albo na przykład z loga marki. Idealnie odzwierciedlają klimat marki Ben and Jerry, idealnie odzwierciedlają w ogóle opakowania, sam sposób special boxów pakowania i wszystko, co było wokół tej premiery, było po prostu świetne. I strasznie żałuję, że nie mam żadnej pary u siebie, ale no zdobycie ich było mega ciężkie, bardzo mało osób w Polsce gdzieś tam ze special boxami wylądowało, więcej już jeżeli chodzi o normalne wydania. Teraz aktualnie ich cena jest mega wysoka i no nie wątpię, żebym kiedyś w końcu je zdobył, ale no jest to po prostu świetne wydanie i zasługuje, żeby być tutaj. Tutaj się biłem trochę z tym. Są to Nike S B Dunki od Seana Clivera. Idealne wydanie na święta. No nie ma lepszego wydania na święta butów jak te S B Dunki. Miałem je w rękach od kumpla, od Grzesia, który mi je pożyczył do odcinka. Mam nawet odcinek o nim na, na kanale, ale one po prostu były świetne. One wyglądały przepięknie w ręce, przepięknie na nogach i w ogóle cały design tego buta no wygląda przepięknie, idealnie nawiązuje i do klimatu świąt, i do klimatu zimy, gdzie mamy po prostu tę taką mroźną sylwetkę, nawet z tym icy solem, który jest trochę taki przyozdobiony jeszcze brokatem. Dodatkowo sznurówki, które można wymienić właśnie na takie grubsze jakby łańcuchy po prostu na choinkę. Wszystko wygląda przepięknie i są one wyżej niż Ben and Jerry tylko ze względu na to, że można je w łatwiejszy sposób dopasować na outfitu, możemy w nich codziennie chodzić. Ben and Jerry były bardzo takim oryginalnym bucikiem, a Seany Cleavery pomimo swojej oryginalności tak czy siak zachowują ten właśnie tę uniwersalność. Pomimo swojej oryginalności tak czy siak zachowują swoją taką uniwersalność na co dzień, że jeżeli ubierzecie je do jakiegoś outfitu, one się będą wyróżniały, ale nie aż tak mocno i będą pasowały na pewno do wielu rzeczy. Mega wydanie po prostu.
Na drugim miejscu, tutaj nie będzie zaskoczenia, Nike S B Dunki od Freddy'ego Krugera. Wydanie, które także zostało specjalnie stworzone na Halloween, które aktualnie kosztuje masę pieniędzy, bardzo ciężko zdobyć je w ogóle z oryginalnym boksem, bardzo często są wysyłane gdzieś tam do e, większych influencerów, e, powiedzmy sneakersowych w Stanach Zjednoczonych, jeżeli chodzi o jakieś tam special boxy, gdzieś po prostu w opakowaniu takim z folią bąbelkową, ponieważ no już tak dawno wyszły, że te opakowania gdzieś się tam już zniszczyły. Bardzo ładne wydanie, które idealnie także pasuje do tego swetra Freddy Krugera z tą pomazianą krwią na butach. Idealnie wszystko pasuje i wydaje mi się, że jest to także przykład właśnie idealnego wzorowania jakiejś inspiracji dotyczącej buta, ponieważ bardzo często widzimy, jak marki czymś się inspirują, inspirują, ale nie do końca i ten but wygląda trochę tak nijako. A tutaj pomimo, a tutaj pomimo tego, że jest aż tak mocno, wiecie, mocne nawiązanie do tytułowej postaci z Koszmaru ulicy Wiązów, no to tak czy siak idealnie to pasuje i można w nich chodzić do, na pewno do czarnych spodni na co dzień. Na pewno teraz aktualnie mało kto w nich chodzi, no bo wiadomo, kosztują ogromne ilości pieniędzy, ale wyglądają po prostu według mnie przepięknie. A takim butem, który według mnie jest najlepszym, jaki kiedykolwiek wyszedł, jeżeli chodzi o Nike S B Dunki, butem, który zawsze gdzieś tam kojarzył mi się właśnie z buciarstwem jako tako, w momencie kiedy wchodziłem właśnie do tego świata i w ogóle w momencie kiedy jeszcze nie nagrywałem nic, kiedy dopiero się zacząłem gdzieś tam interesować tymi butami, one zawsze gdzieś tam ze mną rezonowały i po prostu wyglądały przepięknie. Dla mnie zawsze były tym takim moim jednym z najważniejszych butów, które kiedykolwiek chciałbym mieć w swojej kolekcji, czyli Nike S B Dunki razem z Diamond Tiffany. W ogóle marka Diamond Supply robi po prostu wyśmienite kolaboracje i ich ten kolor, który z tego co wiem mają zastrzeżony w ogóle na rynku, wygląda przecudownie, wygląda po prostu przepięknie i nawet może nie do chodzenia na co dzień, ale te buty, jeżeli wystawilibyście ich kolaborację gdzieś tam nawet z marką Puma, które wyglądały też według mnie przepięknie, razem z tymi dunkami wystawili gdzieś tam na półeczce, one będą się prezentowały po prostu superowo. Te dunki w ogóle zapoczątkowały ruch takich sneakerheadów w Los Angeles i w Kalifornii. Pierwszy raz w ogóle można było zobaczyć, tak samo jak w przypadku piżonów, jakieś kolejki po buty. Pierwszy raz można było zobaczyć taki hype na jakieś e, parę butów. I to były pierwsze tak naprawdę popularne buty w Kalifornii i w Los Angeles. Wszyscy chcieli je mieć, kolor po prostu idealnie pasował do tamtego miejsca, wyglądały trochę jak takie królewskie buty. Wszyscy chcieli w nich chodzić. I ja, jeżeli miałbym kiedykolwiek możliwość ich kupna, nawet nie wydaje się tylko leki jakieś używane i w dobrym stanie, na pewno chciałbym je tutaj sprawić.
I nie jest to wydanie aż tak drogie jak na przykład Paris albo Freddy Kruegery, albo wcześniejsze jakieś wydania, które Wam pokazywałem, które są mega limitowane. Tutaj ta limitacja nie była aż tak ogromna i przez to ta cena jest też trochę mniejsza, ale tak czy siak trzeba na nie wydawać naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Także to lista najlepszych dunków S B Lowów, jakie kiedykolwiek powstały według mnie. Dajcie znać, co Wy myślicie, dajcie znać, co Wy macie na swojej liście, bo na pewno będzie się to różniło, ponieważ no, nie ma szans, żeby na taką ogromną ilość dunków, jakie kiedykolwiek powstały, żebyście mieli to tak samo poukładane jak ja. Także dzięki wam wielkie za odcinek. Do zobaczenia w następnych. Cześć!